Dzień dobry, witam Państwa w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Spotykamy się jak co tydzień, żeby polecić Państwu ciekawą z naszego subiektywnego punktu widzenia książkę. Na dzisiejsze spotkanie, proszę Państwa, przygotowałem biografię, wydawnictwo Znak ją wydało, pod tytułem Urban, autorstwa Doroty Karaś i Marka Sterlingowa. Proszę Państwa, Jerzy Urban to jedna chyba z najbardziej kontrowersyjnych postaci polskiej historii XX wieku. Ale warto, proszę Państwa, przypomnieć, że to bardzo dobry dziennikarz, bardzo dobry warsztat, o czym często się zapomina, wieloletni dziennikarz polityki, który z czasem, jak to się mówi kolokwialnie, poszedł w politykę i zaczął się zajmować tą polityką właśnie od strony bardziej praktycznej. Dlaczego, proszę Państwa, mówimy o tym, że to jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci? Dlatego, że trzeba pamiętać o tym, że był rzecznikiem prasowym rządu w bardzo trudnym dla Polski okresie, w okresie, no powiedziałbym, głębokiego socjalizmu i stanu wojennego. Usiłował na swoich cowtorkowych konferencjach tłumaczyć ludziom rzeczywistość, którą widział własnymi oczyma i której tak naprawdę wytłumaczyć tę rzeczywistość szarą, smutną, a często i tragiczną dla zwykłych ludzi było bardzo trudno. Dlatego Jerzy Urban, nazywany przez współczesnych czerwoną kanalią, Goebbelsem stanu wojennego, mordercą, jest nazywany również mistrzem felietonu, dżentelmenem i ikoną. Książka ta potężna, ale całkiem dobrze i szybko się ją czyta, to jak sami autorzy mówią, jedna z najbardziej demaskatorskich biografii ostatnich lat. Tak jak postacią niejednoznaczną, trudną i złożoną, ale bardzo kontrowersyjną był sam Jerzy Urban, tak myślę, ta książka rzuca na niego takie dosyć ciekawe światło, tym bardziej, że ludzie ci, myślę, że z pewnego rodzaju sentymentem również na Jerzego Urbana patrzą i jak piszą sami, bardzo lubią pisać wspólnie, dlatego że w tym dziennikarstwie pociąga ich romantyka tego zawodu dziennikarskiego.
Posłuchajmy fragmentu. 10 miesięcy przed śmiercią Jerzy Urban przestaje wstawać z łóżka. Jest za słaby. 5 miesięcy przed śmiercią trafia do szpitala. Ma zapalenie płuc. 4 miesiące przed śmiercią zastanawia się nad eutanazją. Na ból dostaje morfinę. 3 miesiące przed śmiercią chce sprzedać tygodnik Nie. Trzeba pamiętać, że tygodnik Nie to jest Jerzy Urban. Przekonują go jeszcze, żeby poczekać. Miesiąc przed śmiercią domaga się, żeby nie wozić go już do szpitala. 2 tygodnie przed śmiercią przestaje pisać felietony. Dzień przed śmiercią budzi się na chwilę. Widzi Magdę, która przyjechała w odwiedziny. O, córuś, mówi, i znów zasypia. Umiera o 4:30 w poniedziałek 3 października 2022 roku w szpitalu w Pruszkowie. Ma 89 lat i 3 miesiące. Na śmierć Urbana, choć oczekiwaną, nikt nie jest dobrze przygotowany. Redakcji Nie zostały jeszcze 3 dni na wysłanie do drukarni pożegnalnego numeru, ale brakuje tekstów na śmierć naczelnego. Rodzina nie ma planu, jak poinformować dziennikarzy. W końcu po kilku godzinach wiadomość ogłasza tygodnik Nie na Facebooku. Wszystkie media, nawet prawicowe, do informacji dołączają czarno-białe żałobne zdjęcie. Pierwsze zdawkowe wiadomości o zmarłym zmieniają się w rzekę analiz, opinii, komentarzy wciąż zasilaną nowymi dopływami. Jedni mówią: czerwona kanalia, wielki manipulo, Goebbels stanu wojennego, obrzydliwy sługu zbrodniczego reżimu, wyznawca pan świnizmu, perwersyjny dziadek, uszate truchło, PRL-owska menda, sowiecki kacyk, komunistyczny kolaborant, ludzkie gówno, siewca nienawiści, kłamca i morderca. Drudzy: dobro narodowe, jeden z najświetlejszych umysłów w Polsce, dżentelmen, filantrop, ikona popkultury, mistrz ciętego pióra, kompanion ostrej wypitki, władca masowej wyobraźni, jeden z kowali przemian roku 1989. Jak Państwo słyszą i mam nadzieję, że przeczytają, postać tragiczna, dlatego że przyszło jej żyć w trudnych i tragicznych czasach, niejednoznaczna. Postać, która bardzo różnie była oceniana i jest oceniana przez współczesnych, przez żyjących, ale myślę, że równie różnie będzie oceniana przez historię, bo historia najnowsza ma to do siebie tak naprawdę, żeby ją można było rzetelnie ocenić. Rzetelnie, to znaczy obiektywnie, potrzeba pewnego dystansu. I wydaje się, że w tym przypadku również im większy dystans do tych czasów będziemy mieli, czyli do historii najnowszej, do samego Jerzego Urbana, tym nasze spojrzenie na tę postać będzie po prostu prawdziwsze.
Dorota Karaś, Marek Sterlingow, Urban, biografia, wydawnictwo Znak. Zapraszam.
Dzisiaj chciałam polecić Państwu książkę Grety Drawskiej Czerwone Oleandry. Główna bohaterka to Weronika, jej mąż i córka Tosia. Super małżeństwo, ojciec i mąż bardzo zaradny, opiekuńczy, dobrze zarabiający. Weronika i jej córka mają wszystko, co sobie zamarzą. Nagle się okazuje, że ten kochający i dobry mąż i ojciec ma kochankę, zostawia żonę. Weronika ma wyjechać z domu, z tym, że jest zmuszona na chwilę po coś wrócić i okazuje się, że po powrocie do domu zastaje zamordowanego męża, a córki nie ma, córka zniknęła. Oczywiście śledztwo, oczywiście sprawdzanie wszystkich tropów i w bardzo ciekawy sposób autorka pokazuje, jak dziwne są relacje rodzinne, jak i do czego prowadzą tajemnice rodzinne i niewyjaśnione do końca sprawy. Ciekawa książka, warta przeczytania, warta polecenia. Greta Drawska, Czerwone Oleandry.